Nasze filmy, czy też poszczególne klipy możemy urozmaicać za pomocą efektów. Do dyspozycji mamy różnego rodzaju efekty. Niektóre z nich służą na przykład do korekcji obrazu, a niektóre do jego zmiany. Znakomita większość efektów, które mamy do dyspozycji, dotyczy zmian obrazu. Spójrzmy. Ale mamy też grupę efektów, które możemy stosować do dźwięku. Jest to, jak widać tutaj, jedyna grupa, reszta dotyczy obrazu. Zanim jednak zajmiemy się tymi efektami, które widzimy tutaj, spójrzmy sobie na dwa standardowe efekty, które są zawsze dołączane do każdego klipu. Już mówiłem o tym, to są właśnie te dwa efekty, a mianowicie ruch i krycie. Tych efektów nie możemy stąd usunąć, one są zawsze dostępne, ale ustawione są w taki sposób, że nie wpływają na wygląd obrazu. Ale jeżeli chcielibyśmy zmienić właśnie na przykład krycie dla tego klipu, to możemy ustawić je tutaj na niższy parametr. Jak widać, tutaj możemy ustawiać również pojawianie się i zanikanie. Spójrzmy, pojawianie zostało ustawione w tym momencie dla wideo i zanikanie także dla tego klipu. No i oczywiście krycie zostało w tym miejscu, spójrzmy tutaj, za pomocą klatki kluczowej obniżone do sześćdziesięciu trzech procent. O stosowaniu klatek kluczowych powiemy sobie w jednym z kolejnych filmów, a tutaj wspomnę tylko o jednej rzeczy, a mianowicie, żeby zmniejszyć krycie dla całego klipu, a nie tylko w jednym jego punkcie, po prostu wyłączamy wszystkie klatki kluczowe i w tym momencie, ustawiając krycie, jest ono ustawiane właśnie dla całego klipu. Jak widzimy teraz, ta żółta linia tutaj przesuwa się w całości w dół. Za pomocą tego oczka ukrywamy widoczność tego efektu, czyli w tym momencie widzimy obraz bez zastosowania efektu, a tutaj możemy ten efekt zresetować, czyli ustawiamy jego domyślne wartości. To samo dotyczy oczywiście efektu ruchu. Spójrzmy na niego. Tu mamy wiele różnych parametrów, za pomocą których możemy sterować obrazem. A mianowicie możemy zmieniać położenie tego obrazu. Spójrzmy, tutaj mamy teraz wartość trzysta sześćdziesiąt. Zmniejszając ją, przesuwamy obraz w lewo. Wprowadźmy tutaj standardową wartość, następnie skala, za pomocą której możemy albo zmniejszyć, albo mocno powiększyć obraz. Tu mamy też możliwość obrócenia obrazu szybko w prawo bądź w lewo, wykonania innego obrotu, czy też na przykład zdefiniowania punktu kontrolnego, czyli punktu, wobec którego na przykład będzie się właśnie obracał klip w innym miejscu. Jeżeli ustawimy sobie teraz ten punkt na przykład gdzieś tutaj, spójrzmy, ja teraz kliknę sobie w tym miejscu, ten punkt widzimy tu, w tym momencie, to teraz obracanie obrazu będzie odbywało się właśnie dookoła tego punktu. Tak więc tutaj możemy sterować sobie obrazem i właśnie za pomocą tych ustawień tworzony jest między innymi efekt obrazu w obrazie. Jeżeli spojrzymy sobie tutaj do tego klipu, to zobaczymy, że mamy tutaj ustawione inne parametry niż standardowe. Spójrzmy. To jest właśnie ten nasz klip. Jest on mocno zmniejszony i zmienione jest jego położenie na ekranie. Tu oczywiście możemy go przesunąć sobie w jedną czy w drugą stronę. No ale jak już wiemy, możemy to również zrobić tutaj chwytając za obraz i przeciągając w dowolne miejsce. Jest to przydatne, jeżeli chcemy orientacyjnie ustawić taki obraz, a tutaj możemy wprowadzić konkretne, dokładne bardzo wartości.